Tutaj patrol 307 35, tak informacyjnie my staramy się jakby dogonić ten pojazd, bo my go zauważyliśmy i dopiero potem jakby włączyliśmy niebieskie, więc dalej jedziemy jakby, no on jedzie dosyć, no to był chyba tylko, że to był biały pojazd i chyba miał żółte blachy, nie? I
Z tyłu
tak, no możliwe tak właśnie, no i on faktycznie jechał bardzo szybko tym jakby pasem awaryjnym, no i my potem włączyliśmy już te niebieskie, żeby go próbować jakby dogonić, tylko że... Jest! Tak?
zjechał.
Tak, oni są, tak, pojechali prosto, on tu skręcił, to jest Niderlandia, on skręcił tutaj, my jedziemy za nim jak na Jelenią Górę on teraz jedzie.
Pojechali prosto. Na S3. Na S3.
Na S3, kierunek Zielona Góra, Legnica.
Zielona Góra. Może go wywali tutaj, bo to jest bardzo ostre. No to będziemy biegać.
No, wjechaliśmy w jakąś polną na kierunek Legnica. Jakimiś teraz polnymi drogami jedziemy.
Nie, przez pole jedziemy.
Przez pole. No. No. Uważaj, Rafał. Rafał!
Co? Żyje, spokojnie. Mało go w pole, nas też.
On teraz na polach, my przez pole teraz jeździmy.
Spokojnie.
Przez pole, przez pole. Nie, stój, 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 stój! Stój, stój, stój!
Mamy go.
Stój, stój!
Nie.
Stój! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Wyjdź! Wyjdź!
Wyłaź!
Wychodź!
Wyłaź!
Wychodź już! Na ziemię wychodź! Wychodź! Kładziesz się! Kładziesz się na ziemi! Łapy do tyłu, już! Łapy do tyłu!
Do tyłu!
Ręce do tyłu!
Do tyłu!
Agatka, kuj go. Ręce do tyłu, rozumiesz?
Dawaj drugą!
Druga ręka. Dobra. Obróć go. Dobra. Teraz panie, siadasz pan. Będzie ci najwygodniej. Jak sobie usiądziesz. Dobra.